Już. Siema, tutaj Bizmut.
E, siema, siema, tutaj z tej strony Good Job.
A ja Rafson.
Cześć, tutaj mister Kłopot.
Ej, Okej. Okay. Jesteśmy dzisiaj znowu. Ja no, czemu mówię dzisiaj znowu? E, to jest part dwa, co przed chwilą nagrywaliśmy. Tylko że dziś teraz dołączyli do nas e, mister Kłopotek oraz Rafson. mister Kłopotek i Rafson będą sobie budowali domek, jak wiecie.
Uwaga, uwaga, uwaga! Headshot!
<laughs> Nie, nie strzelaj. E, e, Raf, jak wiecie, Rafson rozwalił cały domek i musieliśmy naprawiać ziemię. E, I będą teraz budowali...
I byłem w poprzednim odcinku jeszcze.
Co? To jeszcze raz?
Ej.
W poprzednim odcinku byłem.
No, byłeś, ale nie gadałeś z nami, bo się nie chciałeś z nami połączyć.
Wiem.
Eee, wy macie Adventure, czy nie?
Nie.
Wszyscy? To, da to dajcie sobie, ja sobie też daję już.
Nie.
Normalny?
To czekaj, Łukasz, ja ci ustawię.
Mi też ustaw.
Mm, mm.
<clears throat> Dobrze, dobrze.
Deptać ziemię.
E, ja będę robić dzisiaj do końca.
Okej. Okay. Wy sobie budujcie domki, a ja idę se... Ko Kto chce mieć ze mną domek? Rafał, masz ze mną?
Co?
Chcesz mieć ze mną domek, czy osobno budujesz?
Ja osobno.
Okej.
Mister Chłopacy. Mo możecie, możecie ktoś ze mną mieć.
Benek. Benek.
Ej, chcesz ze mną?
Benek.
Co?
Ej, ej.
Ustaw mi game moda.
Kłopotek, chcesz ze mną?
No, mogę.
Usunąć ci?
Nie, ustaw mi na adventure.
Ja mam na normalnym.
Aha, okej. Okay. Yy, okej.
Mi też ustaw się aventur.
No ja wam dałem już.
Oh.
Ej, Kłopotek, chodź, chcesz ze mną budować, czy nie?
No, z tobą mogę.
Yy, okej, ej, ja tu nic nie widzę. Oślepłem!
Ej, lagi
Ja też, ale...
Tylko
są, nie?
No troszkę, bo pada deszcz.
mam jedną uwagę do ciebie, Kajerześ. Y, ty jesteś pod ziemią?
Ej, czemu ja mam... Nie wiem, takie... Nie umiem, ko nie umiem kopać tego. Drewna.
No bo deszcz pada dlatego...
Drewna.
Aha, to nie wiem.
Jak się robi te kulczaki te?
Jest dzień.
Lol, jakie lagi.
Nie umiem kopać ziemi.
Nie umiem, nie umiem kupić bloków.
Żal.
Wiecie, kto ma takie lagi?
To.
Ty właśnie.
Jo?
No.
No.
No. Dość trochę.
E, ja, masz dużo programów włączonych, czy nie?
Jo? Nie, czekaj. Chyba się tak.
<laughs> Może jednak.
Nie mam tylko Hamachi i Skype'a.
No to nie.
What?
To co, chcesz mi sprzedać tego komputera?
Wiesz co? Jeszcze muszę się zdecydować.
Okej, to się spytam twojej mamy, bo ty mi tak się decydujesz, to...
Okej.
Mam teraz dwadzieścia pięć fraps.
To sege... Ty! Usuń tego game moda!
F P S-u.
Ej, ty też...
Benek, wiesz czemu?
Czemu?
Bo adventure mamy.
Aha, to czekaj, ja wam dam po tym, survival może.
Ja już mam, ja już mam na survival.
To y, temu, daj Domaniowi, a ja dam... Kłopotkowi znaczy? A i...
Ja mam na normalnym.
E, czekajcie.
Na survivalu.
Ej, co ja robię? Ej, nie, nie pobrałem sobie opcji fajna.
Trudno.
Dobra. Pierdziel.
Nagrywamy od nowa.
Kurde, nie umiem sadzić ziemniaków. Nie wiem czemu, w niektórych miejscach. Aha, bo woda nie była stosowana. Ja nie, nie umiem sadzić tu ziemniaków na końcu. Może...
Patrzcie.
Świat...
Au.
Może światła potrzebują.
Co, ale co?
Ej, masz strzałę w dupie wbitą.
Ja?
Ej, ziemniaki, ziemniaki potrzebują światło.
Ej! Mam, mam strzałę w tyłku.
Czekaj, muszę to nakręcić. Idzie kamera, czekaj, wywiad z tobą zrobię, gdzie ty jesteś?
Wychodzę właśnie.
Gdzie oni siedzą?
O, czekaj. To nie jest, to jest ręka.
W moim domku.
Z ręka.
Ale... Ała! Ej, ej, ej! Ej, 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 ej!
Czekaj, nie na... Headshot!
<laughs>
Yeah! Czekaj, tepnę go do nas. Oddaj mu te rzeczy potem.
Ale on ma niepotrzebne rzeczy.
Lapa!
Czekaj.
I teraz ma już więcej strzał.
Krówka, słuchajcie.
Ej, teraz ma na serio na dupie.
<laughs>
<laughs> Ej, teraz ma... Ej, diam... skąd on miał diament?
Właśnie nie wiem.
To.
Kto, ja?
No.
On ma redstone'a, jeszcze kakao, drzwi, grzyba.
Dobra.
Ty! Ja nie wiem, skąd mi się to wzięło.
Kto robi tu koło mnie domek?
Ja.
Może ja?
E, Okej, to czekaj, zrobię ci tutaj taką ścieżkę.
Ej, nie wiem, może ktoś mnie ze mną do mego by chciał.
To ej, Kłopotek, zrób se...
Ja mam cztery F P S-y.
Kłopotek, zrób se z nim.
Zaczekajcie, no.
No, okej. Mógł se wyciszyć ten mikrofon, nie?
Ej, komuś telefon dzwoni tak jakoś.
Mm, Kłopotkowi.
Aha.
On tak zawsze ma. <laughs> Nie słychać cię, mów głośniej!
<laughs>
Eee, o, fajnie. A ja mam rudę żelaza.
A ja mam frytki, czekoladę.
Manek.
O, wróciłem!
Co?
Trzeba się zmieścić w piętnastu minutach.
Wiem, już mu, im mówiłem.
Właśnie spadłem.
O.
Węgiel!
Okej, ja sobie robię teraz tą całą E, sorry, że tak ciemno, zaraz to rozjaśnię. Bo w ostatnim odcinku było tak ciemno, że nie było na serio nic widać.
No.
Myślę, że teraz będzie mnie lepiej słychać, ponieważ mam nowy mikrofon kupiony oraz słuchawki. Ej, co to?
A ja w poprzednim odcinku w opisie mówiłem, że Benek będzie, będzie mieć nowe słuchawki.
No. Następnego dnia, jakbyśmy nagrali ten odcinek dzień później, to już by było mnie fajnie słychać. Następnego dnia miałem już słuchawki. Jak chcecie, to wam potem zrobię screenshota. O, znowu żelazo, jestem bogaty.
Ja bogatszejszy.
Och. Gdzie by sobie tu wejście zrobić?
Ja, boga ja jestem bogatszejszy.
A masz domek ze szkła?
Nie.
Benek, pamiętasz wtedy? Szeszkła.
Ta, znowu będę jechał was ze szkła.
<laughs>
Przeszła.
W ostatnim odcinku, jeśli oglądaliście, wiecie, że miałem mały odpał ze szkłem. A! Pod... Ej, co to?
Szeszkła.
Kogo to jest ta cała? Kto ma domek obok mnie?
Ja.
To nie twój.
Ja.
Który ten biały?
Nie, bo wkradłem się do kogoś podziemnego przejścia.
A są tam marchewki?
E, o, strzały nawet są.
Ej, to moje!
<laughs> Kapłem się.
E, I właśnie od tego dostałem w tyłek.
Pech.
<laughs>
<laughs>
Życie.
No. Muszę jeszcze postawić tabliczkę nieupoważniony wstęp wzbroniony.
Ej, komuś zaczęło piszczeć.
Gdyby... Jeśli ktoś to ogląda, to niech y, napiszą w komentarzach, czy lubią, jak dostają y, ze strzał.
O, okej. Nie odzywaj się.
No właśnie.
Bo nie ogarniasz tego trochę.
<laughs> Wszyscy są jednogłośni. Następny odcinek bez Domaniaka.
<laughs>
Właśnie.
Przegłosowany. Mm. Mam pytanie do was. E, czy będziemy robić na tym serwie dwadzieścia cztery na H e, whitelist, czy nie?
Nie.
Czy to będzie wolny serwer?
Wolno.
Wolny.
Ustaliliśmy z Good Job, że to będzie dwudziestozlotowy serwer.
Albo...
No. Będziemy...
Ej, macie pochodnie?
W grudniu, w grudniu teraz będzie
Ja mam dużo, chcesz?
No daj mi trochę.
nowy serwer. E, Ten będzie...
Cubic Life.
Benek.
Co, gdzie jesteś? O, tu.
Tu jest.
Leee, czekaj.
Trochę drogo, drogo, drogo nas trochę wychodzi. Jakie były marchewki czy ziemniaki?
W opisie tego filmiku e, będziecie mieli podany, podany link do fanpage na Facebooku oraz podany link do naszej strony internetowej serwera naszego.
Ej, mi się tu za chwilę potwory będą respić w moim domu.
A ty ustawi...
A czas?
Właśnie miałem pytanie do ciebie. Ty ustawiłeś na... Yy... A, fuck. Yy... Na tym, ale nie umiem się wygadać. Na Peaceful?
E, pomóż ci.
Yy, nie wiem.
E, po, pomóż ci kłopotek.
Nie trzeba.
I teraz oglo- teraz będę na chwilę przestanę kopać i zobaczę, co wy tam robicie i będę was nagrywał, żeby nie było, że tylko siebie nagrywam.
E, uważajcie na moją pułapkę, żeby nie dostać w dupsko.
Wiem, widziałem. Chyba że ci wezmę strzały.
<laughs> Jak dostaniesz mi strzały, odzyskasz, to możesz ją tam wsadzić mi.
<laughs> Ale nie, nie ja go cyskam. Ja se wezmę po prostu.
No. To wiesz, że żeby nie...
Ej, kto tu dziurę zrobił?
Ale że gdzie?
Przy moim domu. Tak dokładniej.
Ale którym, bo nie wiem. W tym starym?
Nie w tym białym.
Czekaj, zaraz zobaczę gdzie. A to ja tą drogę ci zrobiłem przecież. Na wejście.
Ja, ja za niedługo będę robił bibliotekę, no bo już robię miejsce na biblioteczkę.
Ej, kto tu to robi coś, to, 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 to coś?
A skąd ja mam wiedzieć, o co ci chodzi?
Kłopotek! Ale dobra, już się nie odzywam.
Robię bardzo prymitywny.
Hm, zauważyłem.
I dobrze, bo bym uznał, że jesteś ślepy.
Bo Benek jest ślepy.
Wywalić cię serwa?
Ja mnie?
Nie. Kłopotka. Ale ciebie też przy okazji.
Eee, to ja.
E, ja cię uduszę.
Ale, ale, ale możesz mi je zostawić?
E, nie, bo ja tam chciałem sobie farmę zrobić.
To mi tak da
A to masz...
Ej, dobra.
jeszcze tak drewna.
Masz moje...
Dob-
Ale...
Dokończcie sobie tam wszystkie rzeczy, które robicie i kończymy odcinek.
Dobra. To wiecie co, ja ci to zostawię.
No.
I zrobię sobie farmę gdzieś indziej. Ale nie, nie kop do góry.
No. No. Dobry pomysł.
A, wiem, bo to ja wymyśliłem. Dobra.
A ja mam trzy.
Czyli muszę to zamurować przez ciebie.
Tak.
Ej, macie motykę?
He, mam. To idź do mnie do magazynu, tam powinno być.
Albo dobra, nie, bo ja mam patyki. Dobra, zrobię.
Co zrób?
He, se zrobi.
A wiecie, jaki ja mam pomysł, ale wam nie powiem.
To się wal. Eee...
Kto jest odważny, niech przyjdzie do mnie do domu.
Ja za chwilę, za chwilę przyjdę, wiesz?
Okej, idę.
Ale jeszcze nie, jutro.
Dzisiaj też mogę.
Bo, bo muszę lawę kombinować.
Ty używasz do budowy lawy?
No. Ej, mam, mam fajny pomysł do ciebie, wiesz co zrobię?
Trollololo. Zobacz, ile masz strzał teraz.
Ej, ale zostaw te strzały mi. Ej! Strzały!
<laughs>
Strzały, oddawaj.
Ej, kurde, to mnie bije.
Mi strzały zakosili.
O sy, on ma mieczyk!
To chyba...
On ma mieczyk! Spadaj!
Ej, i moją bibliotekę roz...
Sorry, ale musiałem... Ej, nie goń go! Zostaw go.
Nie no, ale dobra, ja go walłem, więc...
No to mnie zostaw się.
Ej, od...
Dobra, sorry. Ja idę so...
Ale teraz on mnie goni z mieczykiem.
Ej, dobra. Oddaj, dajcie mi tam te strzały.
Okej, to chodź do mnie, bo ci je dam zaraz.
Dobra, chodźmy kończyć. No kurde, Łukasz, ogarnij się.
Dawaj!
No nie walcie się.
Auć!
Cześć, stój. Nie wal go, ty też go nie wal. Stój, gdzie ty?
Uj, ziemniak, ziemniak, ziemniak! Idzie go jeść.
Chodź, chodź tu.
No zostaw mi moje ziemniaki!
Dobra, chodź kończyć odcinek.
Ci walnę ziemniaka w głowę.
Dobra, chodźcie na schody, ustawiamy się i kończymy.
Czekajcie.
Muszę się wyłonić.
Dobra, Rafson.
Tak.
Ustaw się.
Już. F pięć.
Dobra, ale pierwszy oddaj mi moje te.
No to chodź tu.
Strzały. O, ziemniaki.
Dobra. Odcinek był bardzo fajny. Jeśli Mariusz
Auć!
Nieprawda, był głupi.
ruszy, to dokończymy. Ej, chodźcie dokończyć, co?
Dobra, nie dokończymy. Jutro zobaczycie, co, z-, co zrobiliśmy, a dzisiaj jeszcze będziemy grać. Nie wal... Ej, to jest debil. Dobra.
<laughs> Czekaj.
Jeśli filmik się wam podobał, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie pozytywnie.
Czekaj, czekaj. Ej, no, ej, ej, obróć się, obróć się, obróć się. Obróć się.
Nie! <laughs> Dobra, cześć!
O!